Andziaks nie ma na co narzekać. Korzystając z ostatnich chwil w Dubaju, mąż Luka postanowił zrobić jej niesamowitą niespodziankę. Zabrał żonę na zakupy, nie byle gdzie, bo do luksusowego sklepu z biżuterią Cartier. Na nagraniach widzimy, jak Andziaks podejmuje decyzję w asyście Wojtka. Wybór na pewno nie był łatwy. Taki zakup to nie fanaberia, a inwestycja. A jak wiemy, Andziaks jest już posiadaczką jednej bransoletki Cartier, którą zakupiła lata temu na wakacjach. Wtedy zakup odbił się szerokim echem, bo Andziaks zapłaciła za bransoletkę kilkadziesiąt tysięcy. No dobra, to ile waszym zdaniem Luka wydał na zachciankę żony tym razem? Od razu mówimy, że nie mało. Łatwo możemy to sprawdzić na oficjalnej stronie Cartier. Przygotujcie się! Luka wydał na prezent dla żony około siedemdziesiąt tysięcy złotych. Niezły spóźniony prezent od zajączka. Możemy podejrzewać, że finalnie wyjdzie więcej, bo przed nimi cło na lotnisku, które dorzuci kilka tysięcy złotych do dubajskich wydatków. Co wy na to? Inwestycja na przyszłość, czy raczej bezsensowne wydawanie kasy?